Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj dwudziesty drugi dzień września, to jest środa. Zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc w nie zaglądajcie. Dzisiaj ostatni dzień lata. Widać, że jeszcze, jeszcze nie ma jesieni, ale już tam, jakby popatrzeć, o, w tamtą stronę, to już zaczynają rdzewieć, jak to niektórzy powiadają, liście. Dobra, dzisiaj bo polskie. Temat, nie wiem czy prowokacyjny, ale na pewno bardzo ciekawy. Zacznijmy od tego, że ten temat został sprowokowany troszeczkę zapowiedzią polskiego odpowiednika The Office, który prawdopodobnie będzie się nazywał Biuro albo Szefuncio, albo coś, no, coś w tym rodzaju. Zacznijmy od tego, że wśród tak zwanych produkcji, które były udane, a były kanwą jakiegoś serialu z zagranicy, to mogę po-, policzyć to na palcach jednej dłoni. I to były tak: Niania, wersja polska, według mnie dużo lepsza niż amerykańska. Ojciec Mateusz, który jest, y, tak zwaną Ojciec Mateo włoski oraz także jest brytyjska odpowiedź, też jest brytyjska odpowiedź. Em, Świat według kiepskich, który jest odpowiedzią, em, Live with Married, czyli życie w małżeństwie, też amerykańskie. I to chyba by były trzy jedyne, które były le-, lepsze od swoich odpowiedników angielskich i których oczywiście polecam oglądnięcie, mm, bo ponieważ naprawdę są dużo, dużo lepsze. Ale na przykład Familiada też jest jakimś tam pokłosiem jakiegoś serialu w U S A, ale czy jest lepsza? Bym dyskutował. Tak samo różne konkursy, znaczy s-, różne inne sprawy w T V P także są po prostu zżyną z zachodu. I oczywiście dzisiaj będę mówił po polskie, czy jest lepsze. Zacznijmy od firmy dość ciekawej, ponieważ się nazywa Krüger and Merz i jest firmą podobno polską i niedawno, chociaż czy to, to tak niedawno, ale kilka lat temu, <laughs> no niedawno, kilka lat temu, Rycu, <laughs> dobra, ale wracając, kilka lat temu była sprawa dotycząca tego, że firma polska sy-, sygnująca swoje produkty Krüger and Merz, to chyba b-, był jakaś sprawa właśnie na YouTubach, po prostu kupuje gotowe sprzęty w Chinach.
I nic nie byłoby oczywiście złego, ponieważ zarówno iPhone, jak i wszystkie wielkie firmy tego świata, wszystkie jak jeden mąż po prostu produkują wszystko w Chinach, tylko oni to robili najniższym kosztem i brali wszystko. I mogłeś trafić na bardzo dobrą sztukę, a mogłeś trafić na chłam. I to nie jeden raz, ale wielo, wielo, wielokrotnie, ponieważ im się nie opłacało, z tego co wiem, wyrzucanie już tak naprawdę wyprodukowanego sprzętu i kto miał pecha, no to oczywiście trafiał na gorszej jakości sprzęt. Natomiast ten, który miał szczęście, no to oczywiście dostawiał dobry sprzęt i prawdopodobnie się dziwił, dlaczego, dlaczego wszyscy narzekają na taką firmę polską, no i przecież ona dobre rzeczy robi, no ale nie, ten dział sprawdzania no, nie był zbyt dobry, jeżeli chodzi o Polaków. I to nie jest moje zdanie, tylko to jest zdanie film, znaczy jednego z kanałów. Z tego co pamiętam, to była wielka drama dotycząca właśnie tego, że Kryger and Marc e, chciał podać do sądu tego youtubera e, i się, się potem okazało, że jednak youtuber miał rację i sąd przyznał mu rację i nie wiem, nie wiem jak ta sprawa tam dalej się potoczyła, tylko wiem, że, że naprawdę, naprawdę mieli bardzo słabe testowanie tego wszystkiego. Po prostu było kupowane i tylko sygnowane znaczkiem. Tylko tyle. Ale ym, wiele firm polskich, na przykład Sphinx, która powstała jeszcze w latach osiemdziesiątych, bądź na początku dziewięćdziesiątych, nie pamiętam do końca, chyba na początku dziewięćdziesiątych, kiedy jeszcze był wstyd sygnowania polskich nazw, no to jest jeden z lepszych restauracji. Yy, także, także są dużo, dużo marek fajnych, na przykład właśnie C D Projekt Red, które naprawdę bardzo fajne gry stworzyło. Jest naprawdę wiele marek polskich, wiele gier polskich, wiele, wiele sprzętów polskich, które naprawdę są dobre. A najgorzej nam wychodzi co? Kopiowanie innych. Kopiowanie innych nam wychodzi niekoniecznie, nam wychodzi na zdrowie. Z, z pierwszego powodu, pierwszy powód jest taki, że kopiując innych, zatracamy swoją właśnie taką słowiańskość, takie, takie swoje heheszkowo i takie różne, można powiedzieć, że rzeczy fajne. I tutaj zaczyna się pytanie, Czy Polacy powinni wzorem właśnie te naszego wieszcza, na jednego Mikołaja Reja, nie być gęsiami tak stuprocentowo i mieć swoje zdanie, swój sprzęt, swoje wszystko? Według mnie tak. Powinniśmy mieć swoją produkcję samochodów, swoją produkcję różnych sprzętów elektronicznych, laptopów, procesorów, wszystkiego. I wojskowości też powinniśmy, chociaż bardzo podobno, bardzo dobry karabinek z tego wychodzi z polskich tam e, produkcji zbrojnych. Ja jestem prawie taki jak niebo, patrzcie, nie widać się, wtapiam w niebo. <laughs> Kolorek jaki fajny, mi się podoba. Dobra, i tak wracając, to bardzo dobry sprzęt wojskowy wytwarzamy. Jest on na bardzo podobno wysokim poziomie. A no filmy, jeżeli chodzi o filmy polskie, no to nie chcę tutaj ani dawać plusików, ani minusików, ponieważ filmy polskie są dla mnie takie zero-jedynkowe. Jak nie wychodzi, to nie wychodzi wszystko. Jak wychodzi, to także wychodzi wszystko. Jedynym film, jedynymi filmami, które mi się podobają, to filmy z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, z czasów komunizmu, jak Sami Swoi, czy z, właśnie z lat dziewięćdziesiątych, jak Psy, Psy dwa, Killer, Killerów dwa. To były filmy niesamowite, fajne. Natomiast im bardziej nowoczesne filmy polskie, im bardziej chcą przypominać Hollywood, tym one są gorsze według mnie i nie mają tego czaru polskiego, który był w tych starych produkcjach, czy nawet czterdziestolatek z czasów lat osiemdziesiątych czy tam siedemdziesiątych był naprawdę bardzo fajnym, bardzo fajnym produktem. I szkoda trochę, że te, te filmy z tamtych lat, no nie mają, no dzisiejsze filmy nie mają tego charakteru. I mimo, że ja jestem już tak zwanym dzieckiem po post, po sowieckim, czyli po komunizmie i nie pamiętam w ogóle komunizmu, na szczęście, ale uważam, że te komunistyczne filmy fajne były i naprawdę fajnie się je ogląda. Tak porównując te wszystkie filmy dzisiejsze, powtarzam się, wiem, nie dorastają one do pięt, nawet najgorszy, najgorszym prawdopodobnie, no może przesadzam, ale yy, tylko właśnie te filmy typowo, jak to mówią, yy, No wiecie jakie. Komunistyczne, no nie były fajne, ale takie pozakomunistyczne były ok. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że napiszecie jakiś komentarz. Bardzo bym był wdzięczny, a w międzyczasie nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka, nie bądź jak huba. Jak nie masz suba, daj suba, like, subscribe and see you next time.